Projekt Kampinos 1863 to cykl ekspedycji survivalowo-historycznych do Puszczy Kampinoskiej. Jednym z celów projektu jest przygotowanie mapy śladów powstania styczniowego na tym obszarze, na terenie Puszczy. Projekt został dofinansowany ze środków Muzeum Historii Polski z programu Patriotyzm Jutra. Jest realizowany przez filię Bielańskiego Ośrodka Kultury. Ja nazywam się Mateusz Napieralski i zabiorę Was na krótki spacer po Puszczy Kampinoskiej w 1863 roku. Powstanie styczniowe było zrywem Polaków przeciwko władzy rosyjskiej. Polacy powstali, by odzyskać swoje państwo. Część Polski należała bowiem wtedy do Rosjan, do Imperium Rosyjskiego. Polacy chwycili za broń, by odzyskać swoje państwo, by wprowadzić w nim reformy uwłaszczeniowe wobec chłopów, czyli nadać chłopom ziemię, polepszyć ich stan i działać samodzielnie we własnym państwie. Rosjanie prowadzili brutalną politykę. Tłumili narodowe manifestacje polskie, między innymi w Warszawie w wyniku rosyjskich przeciwdziałań zginęło wielu Polaków na pokojowych, legalnych manifestacjach. Te wydarzenia cementowały naród polski i prowadziły do buntu. W podziemiu tworzyło się powstańcze, tajne państwo polskie z własnymi urzędami, ministerstwami, a także z poborem podatków. Na czele tego podziemnego państwa stał Centralny Komitet Narodowy, który z chwilą wybuchu powstania ogłosił się rządem narodowym. Bezpośrednią przyczyną wybuchu powstania styczniowego była branka, czyli przymusowy pobór do wojska rosyjskiego zarządzony przez współpracującego z Rosjanami Aleksandra Wielopolskiego. Branka miała na celu rozbicie organizacji spiskowej. Rosjanie domyślali się, że Polacy chcą chwycić za broń, że organizują się w podziemiu i przygotowali imienne spisy członków akcji spiskowej. Tam były ich personalia i adresy, więc wiedzieli dokładnie, do których drzwi zapukać, żeby pojmać takiego działacza niepodległościowego. W ten sposób schwytano około 2000 młodych ludzi, których potem skierowano do Cytadeli, ale branka zamiast powstrzymać działalność powstańczą, była właśnie impulsem do jej przyspieszenia. Samo powstanie było planowane na później, ale to wydarzenie przyczyniło się do wcześniejszego wybuchu całej akcji.
Przed branką młodzież warszawska uciekała m.in. do Puszczy Kampinoskiej, gdyż te lasy, podobnie jak lasy za Serockiem, miały być miejscem koncentracji powstańczych oddziałów. Głównym działaczem niepodległościowym kierującym tą akcją powstańczą na tym terenie w początkowej fazie powstania był Zygmunt Padlewski. Zygmunt Padlewski był byłym oficerem armii rosyjskiej, z której wystąpił po to, by włączyć się w działalność niepodległościową. Był to młody człowiek, 27-letni. Przybył do Kampinosu 17 stycznia 1863 roku i w dworze państwa Łaszczyńskich, znajdującym się nieopodal tego przepięknego XVIII-wiecznego drewnianego kościoła, założył swój sztab powstańczy. Stąd szły rozkazy na całą okolicę i tutaj gromadziły się pierwsze kampinoskie oddziały powstańcze. Zasadniczo cała Puszcza Kampinoska, podobnie jak lasy serockie, były właśnie miejscem koncentracji sił, które potem zmierzały do powstania styczniowego. Oddział Padlewskiego miał za zadanie uderzenie na Płock, by tam w objętym mieście ujawnić się mógł rząd narodowy. Powstańcy nie zdołali jednak zająć Płocka. Walczyli potem na północnym Mazowszu, na Kurpiach. Sam Padlewski został schwytany kilka miesięcy później przez Rosjan i stracony na rynku w Płocku, którego wcześniej nie udało mu się zająć. Pamiątką po ucieczkach młodzieży do Puszczy Kampinoskiej jest wiersz Kampinosy, który powstał w czasach powstania styczniowego. Zaczyna się od takiej zwrotki. Hej rodacy, kto u wroga nie chce szukać losu, komu święta wolność droga, spiesz do Kampinosu. Znajdujemy się w Lipkowie, w dawnej, malowniczej miejscowości położonej na skraju Puszczy Kampinoskiej. To tutaj w kwietniu 1863 roku, korzystając z gościnności lokalnego dziedzica z tego dworu za moimi plecami, organizowała się powstańcza partia, powstańczy oddział Dzieci Warszawy pod dowództwem majora Walerego Remiszewskiego. Remiszewski był byłym oficerem armii carskiej.
Dzieci Warszawy spływały tutaj właśnie ze stolicy, a także z okolic miasta, z Starych Babic, z Macierzysza czy z Bronisz. Byli to w dużej mierze młodzi ludzie, tak jak sama nazwa Dzieci Warszawy wskazuje, rzemieślnicy, studenci czy też chłopi. 240 do 250 żołnierzy. Dysponowali oni głównie kosami, a także niewielką liczbą broni palnej. Ich zadaniem było uderzenie na Cytadelę Warszawską. To wówczas w Cytadeli więziono politycznych więźniów, działaczy polskiego podziemia niepodległościowego na czele z Jarosławem Dąbrowskim, który miał doprowadzić na Cytadeli do buntu więźniów, a oddział Remiszewskiego miał wesprzeć ten bunt i wydostać ich z Cytadeli. Kwaterowali tutaj w dniach 11, 12, 13 i 14 kwietnia. Sama próba wywołania tego buntu więźniów w Cytadeli planowana była na prawosławne święta Wielkiej Nocy, kiedy spodziewano się, że czujność Rosjan będzie nieco obniżona świątecznymi nastrojami. Do buntu nie doszło i oddział, oczekując tutaj na rozkazy, musiał wycofać się w głąb puszczy, by nie zostać wykrytym przez Rosjan. Rankiem 14 kwietnia 1863 roku powstańcy, którzy kwaterowali tutaj i ćwiczyli się, sposobili się do dalszej walki, udali się do nieodległego Truskawia. Nie wiedzieli jeszcze, że kilka godzin wcześniej wyruszył z Warszawy pościg. Rosjanie, korzystając z pomocy swoich szpiegów, dowiedzieli się, że tutaj w Lipkowskich lasach koncentruje się powstańcza partia. Maszerujący do puszczy Rosjanie mieli olbrzymią przewagę. Na czele grupy pościgowej, składającej się z dwóch kompanii piechoty, sotni brutalnych kozaków dońskich i szwadronu huzarów, stał generał-major Kridner. Nie zastali tutaj powstańców, w związku z czym generał Kridner wypuścił patrole, które miały przeczesywać las. Piechota została tutaj w zabudowaniach dworskich, natomiast kozacy i huzarzy podzieleni na niewielkie patrole wyruszyli do puszczy, maszerując w kierunku Truskawia. Miejscowy dziedzic z Truskawia, zastraszony i pobity, przyznał, że w okolicy wędrują powstańcy. Patrole rosyjskiej kawalerii wyruszyły do okolicznych miejscowości. Do Wólki Zaborowskiej, do Zaborowa oraz do Bud Zaborowskich.
Około godziny 12 Rosjanie natknęli się na powstańcze warty. Powstańcy ostrzelali nadjeżdżających kozaków i cofnęli się głębiej do lasu. Zaalarmowany Remiszewski podzielił swoje oddziały na dwie części. Pierwsza, uzbrojona i lepiej wyszkolona, stanęła do walki z Rosjanami na okolicznych wydmach. Druga, słabiej wyszkolona i dysponująca mniejszą ilością uzbrojenia, cofnęła się w głąb lasów zaborowskich. Rosjanie czekali na nadejście swojej piechoty z Lipkowa. Kawalerzyści rosyjscy okrążali powstańców i próbowali ich przytrzymać, by poczekać na wsparcie z Lipkowa. Powstańcy zajęli pozycję na grzbiecie wydmy, porośniętej wtedy krzakami, więc nie byli aż tak dobrze widoczni dla Rosjan. Wkoło tej wydmy rozpościerały się bagniste łąki. Wtedy ten teren pod Budą Zaborowską wyglądał inaczej niż dzisiaj. Dziś szumi tutaj gęsty las. Wtedy ta wydma była dobrym punktem oporu górującym nad okolicą. Powstańcy, kryjąc się wśród zarośli, ostrzeliwali nieprzyjacielską kawalerię. Wkrótce nadeszły posiłki. Piechota rosyjska przystąpiła do uderzenia na powstańców. Doszło do starcia na bagnety, w którym zginęło wielu żołnierzy przeciwnika, jak i powstańców. Kiedy powstańcy ścierali się z nieprzyjacielską piechotą na wydmie, kawaleria rosyjska zaczęła okrążać pozycje polskie. Zagroziło to całkowitym okrążeniem Polaków, więc zarządzono odwrót w głąb puszczy w uporządkowanych szeregach. Podczas bitwy zginął major Walery Remiszewski. Istnieje kilka wersji, w jaki sposób nastąpiła jego śmierć. Według jednej został zabity na początku bitwy, kiedy przystanął na chwilę i usiadł na pieńku, gdyż ponoć tego dnia nie czuł się najlepiej, bolała go głowa. Inna wersja zakłada, że natarł na niego oficer rosyjski nazwiskiem Remer i wystrzelili do siebie jednocześnie. Według innej wersji padł w boju posieczony kilkunastoma ranami. Nie wiemy dokładnie, w jaki sposób zginął Remiszewski. Niektórzy sądzą, że było to już na początku bitwy. Ponoć Rosjanie przebili jego ciało włócznią na znak triumfu. Włócznia uderzyła w zegarek. Ten zegarek potem ofiarowano samemu carowi. Podczas walki na wzgórzach w pobliżu Budy Zaborowskiej zginęło 30 powstańców. Część udało się ewakuować na wozach dostarczonych przez okolicznych mieszkańców. Jednak kozacy znaleźli transport z rannymi i brutalnie zamordowali 42 lub 43 pojmanych powstańców.
Według źródeł polskich w bitwie pod Budą Zaborowską zginęło około 70 powstańców. Inaczej jednak sprawę przedstawiają Rosjanie. W ich raportach czytamy liczbę 150 poległych Polaków. Sami Rosjanie przyznali się do zaledwie jednego zabitego żołnierza rosyjskiego, oficera Remera, i kilkunastu rannych. W polskiej ocenie było to jednak około 53 zabitych i rannych żołnierzy rosyjskich. Skąd w ogóle wiemy o przebiegu bitwy? Co tutaj się wydarzyło w kwietniu 1863 roku? Wiemy to z prasy powstańczej, a mianowicie z gazety Wiadomości z pola bitwy. W kwietniu ukazały się artykuły poświęcone temu właśnie starciu, ale wiemy to też z źródeł rosyjskich. Generał major Kridner napisał specjalny raport, w którym opisał przebieg starcia z Polakami tutaj w Kampinosie i wysłał go do cara. Rosjanie schwytali podczas bitwy 11 jeńców. Zawieźli ich następnie do Warszawy, by przedefilować głównymi ulicami miasta i pokazać swoje zwycięstwo nad Polakami. Kozacy na swoich pikach zatknęli powstańcze czapki. Nieopodal miejsca bitwy, tu pod Zaborowem Leśnym, spoczęło 72 lub 73 poległych i zamordowanych przez kozaków powstańców. Pogrzeb odbył się 17 kwietnia 1863 roku, a więc 3 dni po bitwie. Znamy nazwiska prawie 30 poległych tutaj powstańców. Zostały zapisane w księgach parafialnych kościoła w Zaborowie. Ponoć z Warszawy przyjechali krewni poległych tutaj powstańców. Jak pamiętamy, wielu z nich pochodziło ze stolicy, a także z okolicznych miejscowości. Pogrzeb odbył się potajemnie i przez wiele lat nie można było czcić tego miejsca. Lokalni mieszkańcy podsypywali tę mogiłę, by wyróżniała się w terenie, by nie została zapomniana. I dopiero w 1908 stanął tutaj duży drewniany krzyż. Sfinansował jego budowę Aaron Engelman, lokalny przedsiębiorca. Na tym krzyżu było 70 kilka nacięć symbolizujących poległych tutaj pomordowanych powstańców. Kilkanaście lat później, w 1922 roku, stanął tutaj nowy, solidny, żeliwny krzyż, na którym znajdują się ćwieki. Tych ćwieków jest 76, co ma odpowiadać liczbie poległych powstańców. Oczywiście tych powstańców poległych było trochę mniej, ale tradycyjnie znajduje się tu właśnie tyle ćwieków. Gdzieś nastąpił po prostu błąd w policzeniu. Resztki dawnego drewnianego krzyża znajdują się w muzeum w Sochaczewie, w Muzeum Ziemi Sochaczewskiej i Pola Walki nad Bzurą. Po odzyskaniu niepodległości do mogiły przybywały wycieczki, głównie organizowane przez Polskie Towarzystwo Krajoznawcze, ale także przez inne organizacje, m.in. harcerstwo. To miejsce zostało upamiętnione jako mogiła leśna.
Oznaczono na mapie, poprowadzono tutaj specjalny szlak turystyczny, a także informacje o niej znajdowały się w ówczesnych przewodnikach. W tych wycieczkach uczestniczyli także weterani Powstania Styczniowego, starsi panowie z brodami i charakterystycznymi mundurami, gdyż pamiętajmy, że w tych czasach, w czasach II Rzeczypospolitej, powstańcy styczniowi byli narodowymi bohaterami, przed którymi salutowali żołnierze i ci weterani, ci starsi panowie o śnieżno-białych brodach nosili specjalne mundury, niebieskie surduty, granatowe surduty z pąsowymi wyłogami. Jak wspomniałem, na wzgórzach wokół Budy Zaborowskiej walczyła tylko część powstańczego oddziału. Reszta wycofała się w głąb Kampinosu i próbowała przetrwać i wydostać się z rosyjskiego pościgu. Nie wszystkim jednak to się udało. Jesteśmy w miejscowości Górki, w głębi Puszczy Kampinoskiej. Wedle miejscowej tradycji na tym drzewie kozacy wieszali schwytanych powstańców, którzy wydostali się z kotła pod Budą Zaborowską. Ta olbrzymia sosna liczy sobie ponad 200 lat. Dawne przekazy mówią, że gałęzie tej wiekowej sosny wygięły się pod ciężarem powieszonych ciał. W Kampinosie jest jeszcze inne długowieczne drzewo, pamiętające czasy Powstania Styczniowego. To słynny dąb powstańców stojący na uroczysku Wystawa, kilkanaście kilometrów stąd na zachód. Sosna powstańców przewróciła się wiosną 1984 roku. Jest martwym drzewem. Z jego gałęzi pobrano jednak drewniane elementy, z których wykonano krzyże. Jeden z takich krzyży otrzymał papież Jan Paweł II. Okoliczni mieszkańcy traktują to miejsce jako obiekt kultu. Już niedługo po powstaniu styczniowym zbierali się tutaj na wspólne modlitwy, a dużo później stanęła tutaj ta oto kaplica z niewielkim głazem pamiątkowym. Nie wiadomo, ilu powstańców tutaj zostało powieszonych, jednak wiemy, że kilku z nich udało się przedostać do Warszawy. Za pomocą zaprzyjaźnionych osób zostali tam przetransportowani i leczyli swoje rany. Jedną z takich postaci był Józef Szumański. Otrzymał rany i został stąd ewakuowany szczęśliwie do Warszawy, gdzie zmarł po 2 miesiącach, w czerwcu 1863 roku. Jego pogrzeb był istną manifestacją w warszawskiej ulicy. Na pogrzeb przyszło mnóstwo ludzi, mówiło się nawet w prasie o 20 tysiącach.
Ale nie wpuszczono ich na cmentarz. Odprowadzili ciało tylko do kościoła świętego Karola Boromeusza. Rosjanie obawiali się, że będzie to kolejny pretekst do wystąpienia Polaków. Dlatego pod strażą zamknęli cmentarz i Szumańskiego pożegnała tylko najbliższa rodzina. Tydzień po bitwie pod Budą Zaborowską gazeta Wiadomość z pola bitwy tak podsumowała ten bój w Kampinosie. Jedno to więcej świadectwo, jeden dowód więcej barbarzyństwa Moskali, jeżeli ich świat miał dotychczas za mało. Dzika ta horda nie zna praw ludzkości, nie zna praw wojny. Jeżeli car myśli, że temi okrucieństwy przerazi nas i broń nam wytrąci z ręki, to w wielkim jest błędzie. Okrucieństwa przerażać mogą tylko moskiewskich służalców. Polaków pobudzają tylko do większych poświęceń, do świetniejszych czynów. Słabych czynią silnymi, walecznych bohaterami. Znajdujemy się na cmentarzu w miejscowości Kampinos. To tu, w tym zbiorowym grobie, spoczywają powstańcy, którzy wydostali się z kotła pod Budą Zaborowską i potem zostali schwytani i wymordowani przez wojska rosyjskie. Tutaj co roku odbywają się gminne uroczystości poświęcone pamięci powstańcom z udziałem lokalnych władz. Także tradycja powstania styczniowego jest do dzisiaj żywa w całym regionie. Działają tutaj grupy rekonstrukcyjne, odbywają się marsze pamięci w lesie, a także takie nasze projekty jak ten, czyli wirtualna wycieczka. Puszcza Kampinoska to nie tylko bogactwo przyrody i feeria malowniczych krajobrazów. Te rozległe tereny pomiędzy Warszawą a rzeką Bzurą są dosłownie przesiąknięte fascynującą historią, także tą trudniejszą, historią walk o niepodległość.